No cześć, witam wszystkich na moim kanale Tarot Empatii, z tej strony Paweł i zapraszam Was na czytania na kwiecień dla znaków zodiaku. Jak widzicie, tutaj będziemy korzystać z talii Shadowscapes Tarot. Dawno z niej nie korzystałem właściwie, a jest to bardzo piękna talia, bardzo baśniowa, optymistyczna też. Myślę, że przyda nam się właśnie w takim okresie, w jakim teraz jesteśmy. Trochę takiego odrealnienia, bo czasami to pozwala z większym dystansem spojrzeć na ten moment, w którym się jest w życiu. Tak? Prywatnie i też kolektywnie. Od czego zacznę? Od czego zacznę we wstępie? No cóż, no chciałem oczywiście wszystkim podziękować tutaj za obecność na kanale ze mną. Chciałem Wam podziękować za wszystkie odzewy, wszystkie komentarze. Też jednocześnie chciałem Was zaprosić na mojego bloga. Wpis, zrobię link na dole, bo ostatnio właśnie wkleiłem nowy wpis o takie moje rozmyślania o tarocie, jak działa tarot, skąd pochodzi jego moc. Może ktoś jest zainteresowany, ma ochotę sobie poczytać właśnie, nie wiem, do herbaty. To zapraszam. Co jeszcze? Tradycyjnie, tak? Zapraszam do subskrypcji kanału, do zalajkowania filmu. Zapraszam, jeśli ktoś też jest zainteresowany czytaniami indywidualnymi, no to jak zamówić takie czytanie, to znajdzie informacje na ten temat w opisie filmu, też na mojej stronie internetowej. Można po prostu też pisać na adres mailowy, który się pojawia w rogu ekranu, tak? A teraz zapraszam już Was do Waszych przesłań, tak? Dla poszczególnych znaków. Przechodzimy do czytania dla Strzelca. Czwórka kielichów, proszę bardzo. A, odłóżmy ją sobie, skoro się już pojawiła. Przechodzimy do czytania dla Strzelca. Tak. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, o jakich potrzebujemy wiedzieć dla większego dobra.
Dla lepszego samostanowienia o sobie. Szóstka monet, która wypada takie lepsze samostanowienie o sobie. Tak jest. Dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu. No dobrze. I po kolei zobaczymy. Zobaczymy, co tam będzie. Zobaczmy, wasza sytuacja, tak? Ten moment, w którym teraz jesteście, który was jakoś definiuje. Sprawiedliwość. Tak jakbyście potrzebowali przejrzeć na oczy, nie? Potrzebowali zobaczyć tą sytuację, jaka ona jest. Sprawiedliwość jest dla mnie taką kartą, słuchajcie, która mówi jak jest, ale często też stawia jakby sprawę na ostrzu noża, to znaczy mówi bardzo ostro, pokazuje całą prawdę, wiecie, w taki sposób, który może być trudny, ponieważ, wiecie, takie ostre osądy, te, które wydają nam się najbardziej prawdziwe, tak, najbardziej obiektywne, one często są takimi sądami bardzo z góry, bardzo upraszczającymi. I mają w sobie pewien taki element raniący, a w każdym razie mogą mieć, mogą go w sobie nieść. Ponieważ ja nie wiem, czy my jako ludzie, wiecie, jesteśmy tak naprawdę, jako byty, czy my tak naprawdę jesteśmy predestynowani do funkcjonowania na takich wibracjach, wśród takich kategorii, jak wiecie, prawda absolutna, zero-jedynkowa. Ja myślę, że nasza rzeczywistość wcale tak nie wygląda i wcale taka nie jest. I często wiele problemów i społecznych, takich dużych, globalnych, i prywatnych w życiu każdego z nas właśnie wychodzi tak w pewnej mierze z tej karty sprawiedliwości. Właśnie z tego poczucia, że możliwa jest taka ocena, która wszystko podsumuje w jednym zdaniu. Ale jest w was ta potrzeba, więc jest ta potrzeba przejrzenia przez sytuację. Ta czwórka kielichów niedużo o tym mówi, o tym, że jestem tu, gdzie jestem, ale to nie jest to. Żeby wyjść z czwórki kielichów, często trzeba właśnie mieć ten impuls w postaci sądu, spojrzenia na to, czego ja chcę, co ja mogę, tak? Co ja właściwie czuję i co ja chcę czuć. I jak to osiągnąć.
Zobaczmy, o proszę <laughs> bardzo, jaka potężna dawka energii tutaj do Was przychodzi, <laughs> chyba żeby Was z tego spokoju tutaj wyrwać. Co przychodzi, teraźniejszość, co tutaj ma się zamanifestować? No, ewidentnie zmiana. I to taka bardzo duża, bardzo mocna. Wieża mówi o, słuchajcie, o zniszczeniu starej struktury, o zniszczeniu murów, tego świata, w którym jesteśmy, tego świata, którego budowaliśmy, już nic nie ma być takie same. To oczywiście oznacza, że spłonie wszystko, to co dobre i to co złe. I teraz oczywiście najbardziej takim, no, ciepłym, takim myślę też takim opiekuńczym podejściem do tej sytuacji jest to, czego tutaj na tej karcie nie widać, ale to jest też bardzo ważnym elementem wieży, czyli skupić się na tych, którzy uciekają. Uciekają przed tragedią, którą jest zniszczenie tej wieży. Nie myślę o tym czytaniu, nie musi być to takie czytanie, teraz mi się bardzo nasuwa to skojarzenie z naszą sytuacją społeczną, polityczną, ono wcale nie musi tego dotyczyć, ponieważ pamiętajmy, jakby nie, też nie, nasze życie nie składa się tylko z tego elementu, tak, ale też z pewnych małych spraw, prywatnych spraw i równie dobrze ta sytuacja może dotyczyć właśnie jakiejś prywatnej sprawy dla kogoś, jak najbardziej. Wieża mogła po prostu zniszczyć jego świat albo jego dotychczasowy osąd. Ja zastanawiam się, ja mam też takie bardzo silne, słuchajcie, poczucie, że ta wieża często właśnie wynika z ataku ze strony sprawiedliwości. Tak coś się musiało zadziać, bo tak było pisane, bo tak się miało wydarzyć, bo wszystko wskazywało na to, że do tego dojdzie. No dobrze, zobaczmy w takim razie, skąd się ta wieża wzięła, skąd ten sąd się tutaj wziął, co mamy w przyszłości. Patrzcie, nie wiem, co się, słuchajcie, nie wiem, co u was, co się dzieje u was, <laughs> ale trzecie wielkie arkanum. Mag tym razem, no jakaś kreacja tutaj miała miejsce, jakaś decyzja, może ambicja, ale mam wrażenie, że podjęto konkretne próby, żeby coś przebudować. I to skończyło się, nie wiem czy katastrofą, nie chcę tego tak jednoznacznie określać, ale absolutną zmianą, absolutnym odcięciem od tego, co było. Bardzo dużo też tutaj było i jest, tak myślę nadal, takiej siły sprawczej, nie? Takiego działania i z waszej strony, i z zewnątrz. Ten mag może też mi mówić o decyzjach, które zostały podjęte, po prostu. Tak zwyczajnie. O decyzjach, które zostały podjęte, które mogły być też związane z chęcią poprawy swojego życia w jakiś sposób, tak? Bo mag to jest ambicja. Mag to jest chęć manifestowania swoich umiejętności. No my to robimy często w jakimś celu. Po to, żeby coś się zadziało. I coś się zadziało. Albo coś się zadzieje.
Pytanie, czy tak jak tego chcecie. <laughs> Wyzwaniem jest rydwan, wyzwaniem jest, nie, no, po prostu magiczne to czytanie jest, słuchajcie. Wyzwaniem jest rydwan, wyzwaniem jest wzięcie odpowiedzialności za to, co będzie, za to, co przyjdzie. Świadomość, że gdzieś mogę utrzymać się na wodzie, utrzymać się w tym rydwanie, tak, w tym pojeździe, który idzie do przodu. Pomimo tego, że dookoła będzie płonęła wieża, tak, będzie płonęło miasto, metaforycznie, że pójdę do przodu. Ten rydwan, on też może mówić, że wyzwaniem dla was będzie tempo zmian, będzie szybkość tego, co się dzieje. No, kurczę, ciekawi mnie, co ta czwórka kielichów, o co tutaj z nią chodzi? Czy gdzieś jakieś takie podskórne marzenie o spokoju nie wyjdzie? Czy właśnie ma ta karta mówić o tym, jak bardzo wy gdzieś to stworzyliście, tą sytuację? Bo mam trochę taki obraz mi się pojawił w postaci, która sobie to wszystko wymarzyła, to wszystko wytworzyła w głowie w tym momencie, kiedy siedziała i było jej dobrze, ale się trochę nudziła. I postanowiła coś zrobić ze swoim życiem, no i zrobiła. Może więcej niż by chciała. Odpowiedzią na wyzwanie jest piątka monet. Skup się na tym, co jest naprawdę, naprawdę ważne, bo wszystkie inne rzeczy w twoim życiu mogą zniknąć, tak? Pamiętaj o tym, że jakby szczęście to nie jest gromadzenie dóbr i ani gromadzenie dobra. Szczęście to też nie jest taka stałość całkowita, też w tych sferach ziemskich, w tych sferach materialnych. Pewne rzeczy się zmieniają. Zdobywanie doświadczenia jest tak naprawdę niekończącym się procesem naszego życia. Natomiast to, jak my na to nie mamy wpływu, tak? Bo życie biegnie. Będzie biegło nawet jeśli usiądziemy na krześle i nie będziemy nic robić. I tak nas to zbuduje, i tak nas to ukształtuje. Nie zatrzymamy tego. Na co mamy wpływ? Na to, jak będziemy reagować, jak będziemy postrzegać pewne rzeczy. Czy będziemy gromadzić sobie smutek, poczucie straty, czy będziemy gromadzić sobie trochę tą odwagę rydwanu, nie? Tą przebojowość maga, to zrozumienie, że pewne rzeczy muszą się zadziać. Ja myślę, że ta piątka monet właśnie na to wskazuje, tak? Pamiętaj, że to, co się ma zmienić, to, co masz stracić, utracisz, tak? To nie stanowi o istocie, to nie stanowi o żadnej wartości tego, co się dzieje. Ani tym bardziej o wartości ciebie jako takiej, bo to, co jest ważne, możesz zawsze wziąć ze sobą. Waszą mocą jest kolejne wielkie arkanum, słuchajcie. <laughs> Świat.
No tak, mocą jest trochę to, co powiedziałem wcześniej. To, co cenne mam w sobie, to zawsze zabieram ze sobą cały świat. Ja jestem tym całym światem. Kurde. Strasznie mam takie silne przekonanie, jak patrzę na te karty, że gdzieś tutaj się pojawia z jednej strony jakiś kontrast, tak? Między właśnie tym, co powiedziałem. To wszystko, co jest ważne, jest we mnie, a jednocześnie tym, że jakby świat, czy ten świat, czy wasze otoczenie napierało na was z zewnątrz i chciało wam koniecznie pokazać, że to, co się tylko liczy, to jest dookoła was, tak? Ten chaos, który jest dookoła, tylko on się liczy. A gdzieś tutaj mamy taką wartość bardzo prywatną. Świat mówi o tym, że wszystko ewoluuje, wszystko się zmienia. Ta świadomość tego, to zrozumienie tej sytuacji może być waszą siłą, może być waszą wartością. To może być też takie poczucie, słuchajcie, że ja swój los mam w swoich rękach. Że ja mam w sobie tą ziemię, tak, tą kulę, to jądro wszechświata, ja swojego wszechświata mam w swoich rękach i to, co z tym zrobię, też zależy ode mnie. To jest rzecz, która pozwala przejść przez trudny okres. To jest myślenie, które pozwala nie dać się zwątpieniom albo atakowi z zewnątrz. Teraz też o tej czwórce kielichów myślę o takim integralności dużej, nie? Bo żeby popaść w pewnego rodzaju znudzenie czasem, musimy mieć, tak myślę, doskonale zbudowane w głowie to, co ja chcę. Pomysł na siebie. Gdzieś w tym wszystkim. Bo jeśli jesteśmy znudzeni, to znaczy, że nie mamy tego. Tego, czego chcemy. Nie? Bo inaczej tutaj byłaby dziesiątka kielichów. Proszę bardzo. <laughs> Bo czemu nie? Czemu do tej układanki jeszcze głupca nie dodać? Na czym się skupić? Na drodze, tak myślę. Na tym, że to wszystko jest drogą, na tym, że być może będziecie musieli albo mogli zacząć od początku. O tym, że warto pielęgnować sobie niewinność pewnego rodzaju. Taką odwagę głupca, nie? Że nic tak naprawdę nie jest nasze, nic tak naprawdę, co mam na sobie, nie jest moje. Jedyne, co mamy, to nasze myśli. I nasze emocje, nie? To jest najważniejsze. Ta zmienność tutaj jest strasznie na rzeczy. Dużo kart o tym mówi. Słuchajcie, bardzo dużo. I to takich mocnych kart. No, same wielkie arkana. Co będzie wynikiem? Zobaczmy. No, proszę bardzo. <laughs> Wisielec tym raczej. Zmiana perspektywy, zobaczenie wszystkiego na nowo. Może być niewygodnie z jakiegoś powodu, ale na pewno będzie uwznieślająco. Tak myślę, na pewno to będzie zbudowanie nowej perspektywy po to, żeby wszystko przewartościować. Żeby spojrzeć na wszystko, co było, z całkowicie nowej perspektywy. Dla mnie ten wisielec jest też pewnego rodzaju uwolnieniem się od tego, co nas więzi. Dlaczego? Ponieważ więzy wisielca to nie jest coś, co przyszło z zewnątrz. Nikt go nie powiesił na tym drzewie, tak? On się powiesił sam. Wziął to, co uznał, że potrzebuje w jakiś sposób przepracować, przerobić i my tak robimy w swoim życiu, to znaczy w 99% robimy tak nieświadomie, podświadomie. Ale tak wygląda życie każdego z nas, tak? Bierzemy jakieś procesy, jakieś więzi, które musimy przerobić, czy z teraźniejszości, czy z teraźniejszego życia, czy z poprzednich wcieleń, tak? Czy jakieś wielkie tematy rodowe, które się u nas odgrywają i my je przerabiamy, tak? Właśnie w takim zawieszeniu. Bardziej świadomie, mniej świadomie, bardziej skupiając się na bólu, bardziej skupiając się na dyskomforcie, albo na zrozumieniu, albo na oświeceniu, tak? Albo na tym byciu pomiędzy w jakiejś sytuacji. Myślę, że to też jest dobry trop, żeby uwolnić się od ciężaru tych kart, które gdzieś tutaj są. Warto jest właśnie zobaczyć na to, że nie jest się tak naprawdę ani w jednym świecie, ani w drugim, jest się gdzieś pomiędzy i w tym może być rozwiązanie, tak? I w tym może być klucz, żeby coś zobaczyć, a dojrzenie czegoś, zobaczenie świata takim, jakim on jest, jest dla was ważne i będzie jakby w jakiś sposób decydujące i o tym mówi ta sprawiedliwość na środku, nie? Wracając do tego. Ja potrzebuję zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Dlatego tak bardzo te rzeczy zajmują mój umysł, zajmują mój świat. Dlatego tak bardzo się na tym skupiam. No kurczę, no dużo rzeczy do przepracowania. Przyznam wam szczerze, że skrajnie ciekawe to czytanie. Chyba nie miałem jeszcze tak mocno napakowanego wielkimi arkanami czytania. No i zobaczcie, że w samym rozkładzie jedyne małe arkanum to też jest trudna karta, czyli piątka monet, tak jak powiedziałem. Więc coś, myślę, że jest jakaś duża waga tego. Ale pamiętajcie, tak jak powiedziałem, wynikiem albo radą może być wisielec, tak? Nie musicie brać tego wszystkiego bardzo na serio. Niektóre rzeczy mogą się dziać w waszej głowie. To, co powiedziałem na początku. Pytanie, na ile to się manifestuje zewnętrznie, a na ile to są rzeczy, które gdzieś sami wytworzyliście, wyprodukowaliście, ale na tyle silnie to z wami rezonuje, że to będzie kształtowało w tym momencie waszą świadomość i wasze życie w tym miesiącu.
No dobra, słuchajcie, zostawiam was z tym. Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie. Mam nadzieję, że za obecność tutaj, nie? Zapraszam was oczywiście do zalajkowania filmu, do zostawienia komentarza pod filmem. No, myślę, że są wskazane pod tym filmem komentarze, jakby jak najbardziej. Co jeszcze? Oczywiście dla osób, które nie subskrybują kanału, też gorąco je zapraszam do subskrypcji. Jeśli ktoś chce zamówić czytanie indywidualne, to może do mnie pisać na adres mailowy. I do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa.